Hej, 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 hej. Foremka jest margaryną, ładnie margaryną jest wysmarowana, wysmarowana jest ładnie margaryną. Cała foremka, foremka, foremka na babkę, na babkę. Ach, piekarnik, ach, piekarnik, ach, piekarnik, trzeba włączyć piekarnik. A la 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 la. No i tutaj grzeje się, grzeje, grzeje, grzeje się. A teraz robimy ciasto drożdżowe na babkę drożdżową. La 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 la. Tin, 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 tin. Ha, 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 ha. Mleko nie może być za ciepłe, tylko musi być takie letnie, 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 żeby się drożdże nie sparzyły.
Hej, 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 la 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 la. Już jest rozczynka podrośnięta pięknie, pięknie.
A ciasto już gotowe jest. Ciasto drożdżowe na babkę drożdżową, ciasto drożdżowe na babkę drożdżową. Już gotowe, już gotowe jest, już gotowe, gotowe już jest. Och, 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 ciasto, ciasto. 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 Ciasto drożdżowe na babkę drożdżową, na babkę drożdżową, świąteczną babkę na Wielkanoc. La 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 la. Tra la la, tra la la, tra la la. No i trzeba to ciasto dać do foremki. Och, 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 ciasto, ciasto. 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 Och, och, ciasto, ciasto, ciasto. La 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 la. La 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 la. Och, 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 ciasto, ciasto. Och, och, ciasto, ciasto, ciasto. Jako że zostało mi jeszcze troszeczkę ciasta, to z reszty ciasta zrobię co? Zrobię drożdżóweczki. La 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 la. Zrobię drożdżóweczki. La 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 la. Zrobię drożdżóweczki. Do drożdżówek troszeczkę więcej mąki dam, bo będzie potrzebne takie trochę ciasto bardziej sztywne. La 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 la. Do drożdżówki potrzebne jest sztywniejsze ciasto. Din, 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 din. I już mieszam, już mieszam, i już mieszam, już mieszam, i już mieszam, już mieszam, i już mieszam.
Ach, ach, la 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 la. Ach, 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 la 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 la. Ach, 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 la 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 la. Ach, ach, Och, la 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 la, drożdżóweczki, drożdżóweczki, zaraz będą drożdżóweczki.
I zwijam na przykład takie jakieś precelki. Di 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 di.
A la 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 la, och, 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 la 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 la, sia pa ta pa ta pa ta, sia pa ta pa ta pa ta pa ta pa.
Można też zrobić okrągłą bułeczkę.
La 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 la, bułeczka. A la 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 la, bułeczka. Bułeczka, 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 bułeczka.
Można zrobić jeszcze coś innego. La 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 la. Można zrobić takiego palucha podłużnego.
La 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 la.
La la la, drożdżóweczki, la la la, drożdżóweczki. Smarujemy, smarujemy, jajeczkiem ładnie smarujemy. La la la, smarujemy, la la la, smarujemy, la la la, smarujemy, smarujemy drożdżóweczki. La la la, smarujemy, la la la, smarujemy. Smarujemy drożdżóweczki, jajkiem z góry smarujemy.
Drożdżóweczki posmarowane są, drożdżóweczki już posmarowane są. Takie fajne, takie ładne, takie ładne, takie fajne. Posmarowane z góry, z góry jajkiem pięknie są.
A babka piecze się, a babka piecze się, a babka się piecze, a babka się piecze.
A teraz zobaczymy, zobaczymy, czy babka się już upiekła. La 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 la, babka, babka. La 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 la, babka, babka. No już jest prawie, prawie, no już jest prawie, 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 prawie upieczona, prawie, prawie upieczona. La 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 la, la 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 la. Babka, babka na święta, babka, babka na święta. Tralala, tralala, tralala,
la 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 la. To teraz babkę wybijamy. Tralala, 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 babeczka, świąteczna, świąteczna babeczka. I teraz trzeba ją wybić, i teraz trzeba ją wybić. La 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 la, świąteczną, świąteczną, pyszną babkę. Tra la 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 la. Trzeba ją odwrócić. O, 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 o. O, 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 o. I z foremki wyciągnąć, i z foremki wyciągnąć. Tra la la, tra la la, tra la la, tra la la, tra la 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 la. Tra la la, tra la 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 la. Tra la la, tra la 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 la. Hej, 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 hej. Na ti tin di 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 di. Hej, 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 hej. La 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 la. Babka, babka świąteczna. Pyszna babka świąteczna. Pyszna babka świąteczna. Jak nie chce wyjść, trzeba postukać. Trzeba postukać, jak nie chce wyjść. Jak nie chce wyjść, trzeba ją postukać. Trzeba mocno postukać. La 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 la. La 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 la. Trzeba babkę postukać, trzeba foremkę postukać. I już wychodzi, pięknie wychodzi. I już jest, już jest, już jest. Babka, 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 babka. Babka pyszna, fajna jest.
A teraz zobaczymy, jaka ona jest w środku, bo ja nie wiem, czy ona się upiekła. Pam, pa, pam, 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 upieczona, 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 czy jest upieczona, czy jest, czy jest, czy jest upieczona, la, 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 czy jest, czy jest upieczona, la, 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 la. Ach, babka, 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 babka. Babka, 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 babka. Ach, jaka piękna babka. Ach, jaka piękna babka. Jaka ładna, upieczona. Jaka super okejowa. La, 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 la. Ach, jaka babka pyszna. O! Pyszna babka. Życzę wszystkim udanych świąt i pysznej babki wielkanocnej. Na razie, cześć, papa, pozdrawiam. Babka, babka wielkanocna, pyszna babka wielkanocna. Moje drożdżówki, jeju, jeju, jeju. Du, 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 du.
Sia la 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 la, sia la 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 la.